Czy wiesz, że ponad dwie trzecie uczniów szkół podstawowych i średnich będzie miało zawód, którego jeszcze nie wymyślono? Co więcej, jeśli jesteś jeszcze w gronie osób wchodzących dopiero na rynek pracy, będziesz średnio wykonywać siedemnaście różnych zawodów? Świat wokół zmienia się bardzo szybko i wymaga nowych zdolności, jednak to nie stoi na przeszkodzie, by dosłownie wymiatać w swojej dziedzinie. Dzisiaj pokażę Ci, jak szybciej się uczyć. Dzisiejszą animację podparłem książką Wymiatasz, która jest świetnym poradnikiem i narzędziem dla młodszych widzów moich animacji, dla osób, które poszukują praktycznych porad, jak specjalizować się w swoim hobby, jak lepiej się uczyć i jak poradzić sobie z dylematami dotyczącymi wyboru swojego zawodu czy pasji. Link do książki znajdziesz w opisie, gorąco Ci ją rekomenduję, to świetna pozycja. Jedną z ważniejszych rzeczy, jaką poznałem w życiu, to fakt, że poprzez nietypowe i nieszablonowe postępowanie można bardzo szybko dźwignąć swoje umiejętności w konkretnej dziedzinie. Nauczyć się czegoś znaczącego, czegoś, co będzie Ci służyć przez lata w wielu innych obszarach życia. Co mam na myśli? Zamiast uczyć się angielskiego w znany, przewidywalny i nudny sposób, no bo umówmy się, ale przewaga nauczania gramatyki zamiast realnej praktyki jest bardzo belferskim posunięciem nauczycieli. Zacznij natomiast rozmawiać po angielsku ze swoimi kolegami, albo wejdź na anglojęzyczne grupy na Facebooku i tam powymądrzaj się na jakiś temat. Zacznij oglądać filmy anglojęzyczne bez napisów czy dubbingu. Zacznij kroczyć bardzo nietypową ścieżką, a błyskawicznie podciągniesz się w zagadnieniu, zbudujesz większą pewność siebie, znajdziesz nowe sposoby myślenia o problemie i o tym, z czym masz trudność. Nasz umysł jest bardzo dobrze przystosowany do wykrywania wzorców w naturze oraz do wykonywania zakodowanych szablonów postępowań. Dlatego też pomimo, że nastolatki ubierają się i wyglądają z reguły bardzo podobnie, potrafimy w grupie trzydziestu paru absolwentów na zdjęciu rozpoznać swojego najlepszego przyjaciela. Gdybyś jednak miał wytypować jednego szczura z trzydziestu, no to byłby problem, bo w zasadzie każdy wygląda tak samo. Tylko obiektywnie patrząc na tłum nastolatków, oni też wyglądają tak samo. Każdy ma dwoje oczu, dwie ręce, nogi, głowę, nos, uszy, no praktycznie tacy sami, nic szczególnego. A jednak nasz umysł dostrzegł i zakodował specyficzny układ twarzy i detale urody, które na przykład takiej matce bliźniaków pozwalają rozróżniać ich od siebie. Jesteśmy w wyszukiwaniu wzorców bardzo dobrzy, uczymy się ich szybko, czasem wręcz zbyt dobrzy, widząc wizerunek Jezusa na toście czy anioły w chmurach. Niemniej wykorzystajmy tę przewagę dostrzegania wzorców i łączenia rzeczy z pozoru ze sobą niepowiązanych. Jak więc szybciej się uczyć? Po pierwsze, przygotuj się na wyzwanie. Jeśli wychodzisz z założenia, że w znany sposób gwałtownie staniesz się lepszy z czegoś, to srogo się rozczarujesz. Ja tak miałem z kilkoma rzeczami w swoim życiu. Na przykład jako nastolatek jeździłem na rolkach. Dopóki jednak nie zabrałem się na odwagę i nie spróbowałem czegoś nietypowego, a było to zjeżdżanie po schodach przodem i tyłem, nie potrafiłem przeskoczyć pewnego poziomu. Ta nietypowa dla mnie czynność, niebezpieczna, okupiona wieloma siniakami, Sprawiła, że zwykła jazda była dla mnie banalna, prościutka i mogłem wskoczyć na dużo wyższy poziom. To samo miałem z gitarą elektryczną. Dopóki ćwiczyłem w domu, męczyłem się z wieloma rzeczami, ale gdy pojawiła się okazja, by dołączyć do zespołu i zagrać koncert, wyskoczyłem jakościowo na kilka poziomów wyżej. Momentalnie skonfrontowałem się ze swoją tremą, umiejętnościami pod wpływem presji. To wszystko dało mi pokłady pewności siebie w tej dziedzinie. Tak samo miałem z językiem angielskim. Dopóki nie znalazłem możliwości utrzymania realnej konwersacji w tym języku, nieważne ile bym się uczył, ile past, present, continuous i gramatyki przyswajał, progres w temacie prawie by nie istniał, gdybym nie rozmawiał. Nikt nie mówił oczywiście, że będzie to proste, ale dzięki nietypowemu postępowaniu szybko się uczysz, podnosisz się w specjalizacji, osiągasz nowe sposoby patrzenia na zagadnienie. Twój umysł kreuje nowe schematy postępowań, dostrzega nowe wzorce. Namęczył się, ale owocem jest sukces. Jeśli masz nastawienie, że z byciem wymiataczem w twoim hobby to będzie łatwa droga i ścieżka i przyjdzie ci to od tak, to nie wiem, czemu oglądasz tę animację. To zawsze będzie trudna droga robienia rzeczy nietypowych i szukania trudnych rozwiązań. Do dużych sukcesów prowadzi jedynie trudna ścieżka. Druga zasada. Trenuj z lepszymi od siebie. Nie potrafiłem nauczyć się tego, gdy byłem trampkarzem i juniorem w klubie B B T S, znanym obecnie jako Podbeskidzie. Dlatego tak strasznie męczyłem się na treningach indywidualnych bramkarzy, gdy dwóch moich kolegów znacząco przewyższało mnie warunkami i techniką. Byli świetni. Wypadałem przy nich jak nieporadna buła. Dobijało mnie to i wydawało mi się, że ciągle towarzyszą im na twarzy takie złośliwe uśmieszki. Wypalenie sprawiło, że moja dziecięca miłość do piłki wygasła. Trochę lepiej miałem w Bractwie Rycerskim, jak również przy graniu na gitarze, ale towarzyszyły mi nadal te same niezdrowe emocje, gdy zestawiałem swoje zdolności z osobą obok. Męczyłem się wtedy okrutnie. Przełom przyszedł, gdy już w życiu zawodowym sprzedawałem swoje usługi. Miałem na tyle łebskich przyjaciół handlowców, którzy pokazali mi, jak się uczyć i dlaczego warto nie tylko rywalizować z lepszymi od siebie, ale od lepszych po prostu czerpać garściami. To sprawiło, że stałem się sprzedawcą całym sobą i ciągle szukałem metod, jak stać się jeszcze lepszym. Chyba każdy sportowiec ci to powie. Trenuj z lepszymi od siebie. Trenuj w utrudnionych warunkach. Lionel Messi, żywa legenda piłki nożnej, znany był z tego, że wychowywał się na piłce halowej, futsalu, gdzie tempo jest szybkie, obszar gry niewielki, graczy tylko pięciu w jednej drużynie. Takie wypracowane schematy, jeśli przenieść na dużo wolniejszy mecz na pełnowymiarowym boisku, sprawiają, że Messiemu było dużo łatwiej. Co więcej, zaskakiwał tkwiących w pełnowymiarowej rutynie piłkarzy drużyn przeciwnych swoim tempem. Tak samo miałem podczas kursu maszynopisania, jednej z najbardziej przydatnych umiejętności, jaką nabyłem w moim życiu. Uczyliśmy się na starych maszynach do pisania, takich manualnych, niewspomaganych niczym, huczących maszynach, w których naciśnięcie przycisku było nie lada sztuką.
A ćwiczenia? Katorgą. Przez pierwszy miesiąc kursu, który składał się z dwóch lekcji w tygodniu oraz obszernej pracy w domu. Miałem tak zdrętwiałe ręce, że ledwo mogłem ruszać palcami. Jednak po pół roku, gdy kurs się zakończył i mogłem z powrotem wrócić do klawiatury komputerowej, byłem dosłownie bogiem prędkości. Pisałem, jakbym muskał powietrze. Szybko, sprawnie i co najważniejsze, bezwzrokowo. Mija piętnaście lat od tego kursu, a ja nadal, choćby pisząc te scenariusze, mam właściwy układ palców. Piszę nie patrząc się na klawiaturę, nie robiąc błędów, zero męczarni, zero nieprzyjemności. Dawanie sobie poprzeczki coraz wyżej, świadome szukanie trudniejszych warunków lub lepszego oponenta wytwarza ci schematy postępowania, które w klasycznej sytuacji sprawiają, że będziesz sobie z codziennością radził małym palcem. Trzecia zasada. Symuluj warunki rzeczywiste. Jeśli masz przed sobą ważny egzamin, a wizja twojego uczenia się to łóżko, rozrzuconych parę książek i otwarty zeszyt, do tego chipsy i zerkanie co parę minut na smartfona, to zapomnij, że zrobisz sensowny progres i naprawdę się przygotujesz do egzaminu. Spróbuj zasymulować realne warunki. Siądź przy czystym biurku, wyłącz telefon, ustaw stoper, egzaminy mają przecież ograniczony czas i zacznij rozwiązywać trudne zadania. Wtedy przygotujesz się na prawdziwe zdarzenie z rzeczywistością. Gapienie się w notatki niewiele daje. Pewnie nawet to wiesz. Dobry trening jest podstawą osiągania sukcesów, czy to w szkole, czy w hobby. Trening jednak musi być wyzwaniem, często większym nawet niż to, które spotka cię podczas sprawdzianu w realnym życiu. Trenuj rzeczy, które wydają się mniej typowe, a jednak kompletnie zmieniają twoje rozumienie zagadnienia. Na przykład, gdy masz coś komuś przedstawić, czy to w szkole, czy poza szkołą, zamiast na przykład szykować sobie prezentację po punktach, czy nawet transkrypt tego, co powiesz i uczenia się tego na pamięć, spróbuj stanąć przed lustrem i powiedzieć to, co chcesz powiedzieć samemu sobie. W trakcie treningu możesz zerkać na kartkę. Czemu nie? Ale staraj się przy trzecim, czwartym powtórzeniu zrobić to już bez kartki. Mów naturalnie, swoimi słowami. Tłumacz tak, jakbyś tłumaczył koledze. Tak ćwiczą najwięksi mówcy. Dokładnie tak powstają najlepsze mowy, na przykład na konferencjach TED. Symuluj możliwie jak najlepiej realne warunki, wtedy nie zostaniesz zaskoczony w dniu testu. Czwarta zasada. Nie unikaj krytyki. Są dwa rodzaje krytyki, ta bolesna i ta wznosząca. Dużo zależy od naszego wewnętrznego podejścia, jak będziemy odbierali ten sam sygnał. Dla przykładu, łyżwiarze figurowi czy gimnastycy, gdy popełnią błąd, błyskawicznie płacą za ten błąd cenę. Obolały tyłek, kości albo stłuczona głowa. Ich pierwszym recenzentem są prawa fizyki, nieubłagane, których nie zmienią, choćby bardzo chcieli. Jeśli ktoś z nich miałby się obrazić na fizykę, no to musimy przyznać wszyscy, że byłoby to bardzo głupie. Unikanie krytycznego podejścia na tym poziomie to jak strzelanie do bramki po ciemku. Nie mamy pojęcia, czy trafiliśmy, spudłowaliśmy o metr czy kilometr. Jest to po prostu niemądre, a jednak wiele osób potrafi się po prostu złościć na nieuchronność rzeczywistości. Sporty pokazują bardzo szybko nasze naturalne predyspozycje Gdy mamy bardziej intelektualne hobby, jak na przykład szachy, weryfikacja ta bywa nieco trudniejsza. Tak czy inaczej, uczenie się na tych podstawowych błędach to poziom pierwszy. Drugi poziom to już krytyka ludzi. Ta potrafi być często bardzo bolesna. Dlatego też warto słuchać osób, które wiesz, że są względem ciebie szczere i dobrze ci im życzą. Może być to rodzic, przyjaciel, nauczyciel czy trener. Jeśli taka osoba dobrze ci życzy i jest względem ciebie realnie szczera, jej informacja zwrotna może być bardzo przydatna. Możesz też próbować sam siebie oceniać, być samemu dla siebie recenzentem, ale wtedy ciężej o obiektywność. Niestety czasem jest tak, że osoby nieżyczliwe będą próbowały ściągnąć nas w dół. Takim słynnym nieudacznikiem, którego dołowali najbliżsi, była pisarka J K Rowling, autorka bestsellerów o Harrym Potterze. Gdy okazała się pierwsza książka, ona miała już trzydzieści dwa lata, czyli naprawdę sporą część życia zawodowego już za sobą. Była młodsza ode mnie o rok, a życie miała usłane nieprzyjemnościami, bezrobocie, ledwo wiązała koniec z końcem. Rękopis pierwszego tomu odrzuciło dwunastu wydawców. Rowling nie unikała krytyki, ale doskonale wiedziała, że w większości przypadków są to ludzie albo nieżyczliwi, albo ludzie, którzy w ogóle nie czytali tego, co ona napisała, więc próbowała dalej. Dzięki tym czterem zasadom przygotowania się na wyzwanie, trenowania z lepszymi siebie, symulowania warunków rzeczywistych oraz nieunikania krytyki, będziesz w stanie uczyć się zdecydowanie lepiej, wyszukiwać nowe ścieżki postępowania, próbowania ciągle czegoś nowego, stawiania sobie nowych wyzwań w dziedzinie, w której chcemy być coraz to lepsi. No i oprócz tego, że zdobywamy specjalizację, czy to w sporcie, czy w jakiejś intelektualnej grze, zdobywamy też doświadczenie jako człowiek i wzrastamy jako człowiek. Czego tobie życzę. Polecam ci jeszcze raz gorąco książkę Wymiatasz, link znajdziesz w opisie, a na tą chwilę dzięki za twój czas, no i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny, cześć.